Szczęść Boże, Ryszardzie.
Szczęść Boże, Ojcze.
No jest taka okazja, gdy mogę Ci powiedzieć, że wiele razy zastanawiałem się, skąd taka bratnia dusza i ta łączność, którą ja odczuwam, nie wiem jak Ty, Ryszardzie, a mianowicie zakonnik i człowiek sztuki. Też trochę czuję się tym człowiekiem sztuki, bo mam takie, jak wiesz, trochę doświadczenie życiowe, czy pewien etap w życiu. Ale myślę, że sztuka i zakon, ludzie żyjący we wspólnocie, ludzie przeżywający swoje życie jak najbardziej religijnie w odniesieniu do Boga, to jest, można to tak zobrazować i tu zapraszam Cię nad brzeg jeziora, że stoimy nad tym brzegiem, czy lepiej jeszcze morza. Stoimy nad tym brzegiem i trochę widzimy tej wody. Ona nas zachwyca, zachwycają nas wschody i zachody słońca. Słyszymy szum, czujemy zapach i to nam wystarczy do tego zachwytu nad życiem, a jednocześnie bardzo dużo nie widzimy i to wiemy. I ta tajemnica pozostaje. I to jest gdzieś ten styk życia religijnego, ja to przynajmniej tak odczuwam, życia zakonnego, które musi być religijnym i jest odniesieniem do czegoś, czego nigdy nie pojmę, nie zrozumiem, a mnie jednak zachwyca. I muzyki. Nie wiem, czy nie spłycam sprawy, ale jednocześnie tak muzyka przecież jest głosem, jest przejawem Boga, jest jego obecnością. Dla mnie zawsze muzyka była językiem Boga. Jak ty to odczuwasz, odbierasz?
Bardzo dużo poruszyłeś ważnych tematów, aż nie wiem, za co się chwycić.
No,
Po pierwsze, zostałem wrzucony w tę sieć redemptorystów przez Pana Jezusa. A to było bardzo dawno temu. Zaczęło się od tego, że mieszkając na Pięciolinii szukałem mieszkania. Przypadkowo niby znalazłem właśnie na ulicy Kościelnej ruch pieszej vis-a-vis Świętego Benona, ale to jest taka okoliczność topograficzna. Natomiast zaczęło się dużo wcześniej, wtedy kiedy w połowie życia mojego, to było 35 lat temu mniej więcej, kiedy na Placu Zwycięstwa 4 czerwca 1979 roku zobaczyłem mężczyznę w białej sutannie, który po raz pierwszy w życiu usłyszałem tak powiedziane: niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
dotarło do ciebie.
Nie, że dzień dobry po katolicku, tylko właściwie powołanie zostało sformułowane, że ma być chwalony Jezus Chrystus.
No ale wcześniej wiele razy słyszałeś nasze kazania.
Ale nikt nie, redemptorystów nie.
No dobrze, ale...
Redemptorystów poznałem dopiero jak się sprowadziłem tutaj. W ogóle nie wiedziałem, że taki zakon istnieje. Moja mama wiedziała, bo słuchała Radia Maryja. I ja nagle wpadłem w tę sieć jako szczęśliwa ryba złowiona. I to trwa, ale Przełożyć to na język sztuki i na to, co jest w ogóle doświadczeniem bycia wobec Boga poprzez sztukę, stało się też dawniej niż to, o czym mówimy. To morze, o którym ty wspomniałeś, i te zapachy i dźwięki, to było dawno temu, kiedy ja robiłem pierwsze przedstawienia operowe. I wtedy zadałem sobie pytanie takie hermeneutyczne, co to znaczy to słowo opera. Zajrzałem do słownika i opera znaczy dzieło oczywiście, ale znaczy służba również. Wtedy powstało pytanie, że jeżeli dzieło, to służba komu? Że poprzez dzieło służyć komu? No i w ten sposób opera u Boga zaistniała jako mój koncept, czy koncept, który stanął przede mną, że przez odrzucenie tego, co zbędne w operze, tego, co jest dekoracją i mistyfikacją, poprzez muzykę dociera się do śladu, którym jest Bóg, który zostawia w kulturze i w naturze również. Że dźwięki porządkowane w partyturze to jest melodia, która idzie jak horyzontalna linia, ale harmonia, czyli akord, idzie jak wertykalna linia
Niekoniecznie twórca musi sobie nawet zdawać sprawę z wielu rzeczy.
i jest krzyż.
Jest krzyż, ale z wielu rzeczy, które pisze twórca, niekoniecznie musi sobie zdawać.
Jako
Utwór właściwie jest tym, który pisze, który też jest tym faktem, który człowiek odbiera i jak go rozumie i jak się unosi ku Bogu. Ktoś ci kiedyś zarzucił, że w zasadzie <laughs> w twoim rozumieniu sztuki dzieła, niektóre dzieła, czy nie wiem, czy wszystkie, powinni pisać ludzie wierzący.
reżyserować operę mogą tylko ludzie wierzący.
Reżyserować.
To powiedział mój recenzent doktoratu Andrzej Strzelecki, rektor Akademii.
No właśnie, czy wszędzie się doszukiwać tych śladów Boga w sztuce?
Gdzie... Ja myślę, że to nie trzeba się doszukiwać. On wszędzie jest, tylko nie zawsze to widzimy. Mój nieżyjący przyjaciel Cyprian Norwid powiadał w Prometidionie, jest takie zdanie genialne. Nie po to światło nie po to jest, by pod korcem stało, ani sól ziemi do przypraw kuchennych. Piękno jest na to, aby zachwycało do pracy. Praca, by się zmartwychwstało. A w innym miejscu jeszcze Norwid powiada, i to jest chyba nam bardzo bliskie, bo to jest właściwie formuła zakonna, a tycząca sztuki, że po to, żeby napić się wody z butelki, z flaszki, wystarczy ją chwycić za szyjkę i do ust przymknąć. Ale po to, żeby się napić z źródła, trzeba uklęknąć.
No, trzeba.
I to jest genialne spostrzeżenie, bo jest fizyczne i metafizyczne jednocześnie. Bo się nie da napić ze źródła bez uklęknięcia.
Rysiu, wiemy, że w muzyce dysonanse są piękne.
Niekoniecznie muszą się od razu rozwiązywać, ale one są piękne. Natomiast są takie rejony sztuki, które rażą i które jednak chyba nie są głosem Boga, ale może w tym kierunku nie idźmy. Tylko to już nie, to już nie jest sztuka.
To nie jest sztuka wtedy. To już nie jest sztuka. Znaczy coś, co udaje sztukę, przepraszam, coś, co udaje sztukę.
Natomiast bo to są też dźwięki, to niby to nie język Boży.
I zawłaszcza, no to Tomasz Mann napisał na temat książkę Dr. Faustus. Rozwalenie harmonii i nadużycie tego, co jest oratorium. Ostatnie oratorium Leverkühna to jest Apokalipsis cum figuris, gdzie jest odwrócenie cyklu Dürera, jego rycin do Apokalipsy Janowej, z rozwaleniem całkowitym harmonii i tego, co jest właściwie pojęciem głównym. Filharmonia, umiłowanie harmonii, tak?
Piękne, piękne. Idziemy w piękny rejon, wróćmy.
Słuchaj, to się...
Chcemy się, drodzy też jakoś, drodzy Państwo, ucieszyć sukcesem Włodka Pawlika. To dla nas obydwu jest...
Właśnie o tym chciałem powiedzieć, tak.
A, no, przerwałem, tak?
Nie, nie szkodzi. Z Włodkiem robiliśmy przedstawienie Via Sancta w Teatrze Wielkim w Warszawie na kolejną rocznicę śmierci Ojca Świętego Jana Pawła II. A Włodek Pawlik, wspaniały muzyk i wspaniały człowiek, facet, wczoraj odebrał Grammy Award.
Grammy. W Los Angeles.
No to jest
No jest, no gratulujemy i bardzo się cieszymy Włodkowi, żonie Jolce i całej rodzinie.
Oscar całej familii, tak.
Natomiast ja...
A teraz Włodek intuicyjnie, czy opatrznościowo właściwie, gra na żywo w naszym przedstawieniu w Teatrze Polskim Odprawa posłów greckich.
Odprawa posłów greckich. Tak. Gdy tłumaczyłem Włodkowi, na czym polega chorał gregoriański, doszedłem do wniosku, że jest to niemożliwe. Mówienie tylko i wyłącznie o nutach i o zasadach, które tam funkcjonują. I zaprosiłem go do naszego seminarium, do naszego sanktuarium, po prostu na nabożeństwo, podczas którego my będziemy śpiewać pewne utwory chorałowe, a on może w tym czasie, jakby słuchając ich, improwizować. Zasada była jedna, którą go poprosiłem, żeby nie podejmował linii melodycznych, jakieś fugata, tylko żeby po prostu słuchając tego, co się dzieje, odpowiadał już nie jakąś swoją szeptem swojej modlitwy, tylko po prostu siedział przy fortepianie i to robił, jakby w tle, czasami wychodząc na pierwszy plan, ale to taka właśnie miała być medytacja. On to rozpowiedział do swoich znajomych i przyjechała za nim cała ekipa nagrywająca to wydarzenie. Została zarejestrowana płyta i to okazało się sukcesem w Jazz Forum, w magazynie Jazz Forum. No i z tego jestem dumny, czy cieszę się razem z nim, że dla niego to wydarzenie spotkania z muzyką, która nie nadaje się nawet na deski teatrów.
Kiedy ślad tego właśnie jest. Ślad tego jest.
Natomiast tak naprawdę, że jej tu się posprzeczamy poza planem, Ta muzyka żyje prawdziwą modlitwą właśnie w Kościele i wśród ludzi wierzących. Staje się zupełnie niezrozumiała, nawet nudna w innych wydarzeniach, na pewno potrzebna.
Ale zobacz.
Natomiast Włodek odkrył i tu mnie zaskoczył, zapamiętaj, co chciałeś powiedzieć, natomiast Włodek tu nie tyle mnie zaskoczył, co pozwolił mi odkryć, że chorał gregoriański, podobnie jak jazz, jest improwizacją.
No oczywiście.
To znaczy on ma zasady, natomiast ten pierwszy chorał gregoriański zapisany linią taką cheironomiczną, takimi szlaczkami pewnymi, on stwarza bardzo dużą możliwość interpretacji krótkiego utworu. Od czego ta interpretacja zależy? Jak jesteś wolny, jaki masz oddech w sobie, ile masz powietrza w sensie przestrzeni życiowej i jaką masz jedność z Bogiem. A tym jest improwizacja jazzowa, że w tym momencie ja czuję związek z tym utworem, z tym językiem, bo coś chcę powiedzieć do Pana Boga, do ludzi. Tym jest chorał gregoriański. Świetnie te dwa wydarzenia ze sobą współpracują, ten religijny i ten sztuki, no bo to jest chyba jeden świat, Ryszardzie.
Nawet dalej nie trzeba mówić o tym, bo to jest, nawet w Stanach to zrozumieli i przyznali mu te nagrody Grammy Award, ale to jest tak, przecież on słuchając tego, o czym gadamy, a tak było też na próbach Kochanowskiego w Teatrze Polskim, którego on jest właściwie szóstym aktorem w tym przedstawieniu, grający na żywo muzykę, to jest to, co Norwid powiedział, piękno kształtem jest miłości. Ale jeżeli przypomnimy sobie obaj, a pamiętamy przecież, co święty Jan pisze, Bóg jest miłością, to logiczne rozumowanie powoduje, żeby konkluzją było to, że kształtem Boga w naszej kulturze i w zakonnym życiu, i w życiu świeckim jest piękno.
No, ono ma sens i jest miłością.
Piękno jako ślad Boga w kulturze i w życiu. I to jest coś, co łączy takie ofiarowanie siebie i w życiu kontemplacyjnym, zakonnym, i w życiu świeckim. Bo to nie jest coś nowego, co się wkłada na siebie. To jest pozbywanie się tego, co jest zbędne, żeby było się przezroczystym. Ślub czystości, ślub ubóstwa i ślub słuchania, posłuszeństwa.
I uczymy się tego całe życie. W życiu zakonnym i w życiu.
Amen.
Amen. Dziękuję, Ryszardzie.